W czwartek trzynastego czerwca na plac przy Spodku w Katowicach dotarł ogólnopolski konwój rowerowy Wstań i jedź Łukasza Krasonia. Niepełnosprawny Łukasz wraz z żoną i przyjaciółmi na specjalnie skonstruowanym dla niego rowerze zamierza przejechać w ciągu czterdziestu czterech dni dwa tysiące dwieście kilometrów, odwiedzając czternaście miast.
Wstań i jedź to akcja, której inicjatorem jest Łukasz Krasoń. To jest osoba, która jeździ na wózku inwalidzkim, ma zanik mięśni, a mimo to organizuje konwój rowerowy. Jednak jest to nie tylko konwój rowerowy, jest to połączone z, tak naprawdę z jego misją, czyli przemawianiem, inspirowaniem ludzi, motywowaniem do tego, żeby właśnie wstali, czyli wstali z kanapy, wstali z takiej byle jakości i zaczęli działać, spełniać swoje marzenia, realizować swoje cele, kierować się do tego, do czego są w życiu powołani, do, do czasem drobnych kroków, ale, ale do aktywności, do, do działania.
Pomysł jest połączeniem Gosi, marzenia, żebyśmy razem wspólnie jeździli na rowerze i mojej pasji przemawiania do ludzi i motywowania ich do działania. Pomyśleliśmy, że połączymy to i od stycznia były wszelkie plany, aby ten projekt się zrealizował i teraz go właśnie realizujemy.
Inicjatywa bardzo ciekawa zarówno dla głównego aktora, chłopaka, który przyjechał na tym swoistym, ciekawym rowerze do Katowic.
Raz, raz. Zapraszam wszystkich w niedzielę na Bytomski Rodzinny Rajd Rowerowy szesnastego o godzinie jedenastej na Bytomskim Rynku. Także zapraszam wszystkich. I ostatni piątek miesiąca masy krytyczne.
Dla niego to łamanie barier, spełnianie marzeń, ale z drugiej strony pokazuje nam wszystkim zdrowym, że być może takie bariery, które dla nas się wydają, że nie
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Raz, raz.
są barierami, powinniśmy je łamać i, i powinniśmy walczyć też z tym, co nam przeszkadza w życiu. Także piękny przykład dla niego, ale myślę, że dla młodzieży i dla nas też.
Bytomskie
W każdym mieście Łukasz spotka się z ludźmi, by przekazać im swoje przesłanie.
Zainspirować, zostawić w nich iskrę, aby już każdy sam mógł tą iskrę na tyle rozbudzić, aby osiągnąć coś więcej w życiu. Być bardziej szczęśliwym niż się jest do tej pory.
Będzie happening oraz opowieści inspirującej treści. Łukasz będzie mówił, jak mimo tego, że no właśnie, nie może się ruszać, ma zupełny zanik mięśni, tylko głową rusza, osiągnął niesamowicie wiele w życiu.
Katowice nieprzypadkowo znalazły się na trasie maratonu rowerowego.
nocne rajdy.
Katowice są miastem otwartym dla osób niepełnosprawnych.
No i ścigam się też wytrzymałość, czego są wyniki, także dzisiaj też fajny był wynik.
Od lat realizowany jest program Katowice bez barier.
Szybko przejechaliśmy.
Otrzymujemy wiele nagród, czy Samorząd Równych Szans, czy w akcji City Awards aplikujemy o takie nagrody w tej dziedzinie.
Ja bym chciała teraz przedstawić Wam ekipę podstawową tych osób, które właśnie do nas dojechały.
Bardzo cieszymy się, że również w tym zakresie możemy pokazać naszą otwartość i brak barier.
Główny inicjator, że tak powiem, całego tego zamieszania.
Jestem naprawdę niesamowicie mile zaskoczony, że ludzie reagują tak, tak pozytywnie. Jeszcze ani razu nie spotkałem się z, z jakąś negatywną opinią. Czasami się zdarzają ludzie, którzy mówią, że to jest niemożliwe, aby przejechać dwa tysiące dwieście kilometrów i tak dalej, że to karkołomna rzecz.
Ale my wiemy swoje, że niemożliwe jest osiągalne.
Rowerowy maraton wyruszył ósmego czerwca z Wrocławia i tam też zakończy się dwudziestego pierwszego lipca. Honorowy patronat nad przedsięwzięciem objęła Irena Lipowicz, rzecznik praw obywatelskich. Zaś spotkaniom w poszczególnych miastach patronują ich prezydenci. Więcej informacji o konwoju oraz bieżące wieści z trasy można znaleźć na stronie w w w kropka wstań i jedź kropka p l.